Witajcie, witajcie. E, jesteśmy w My Khe Beach, a jak widzicie e, obok hotelu Nazare. I bardzo, bardzo chciałem nagrać to, e, ten spacer dla was z tego powodu, że przed przyjazdem do Da Nang zastanawialiśmy się, gdzie, y, gdzie wybrać miejsce, w którym będziemy spali, w którym będziemy spędzać czas i będziemy jedli w Da Nang przy plaży. I bardzo było dużo y, informacji w internecie, że to właśnie My Khe Beach jest tym najlepszym miejscem, najpiękniejszą plażą, e, gdzie jest najbardziej atrakcyjny, dostępny dla turystów. Natomiast no powiem wam szczerze, że nie zgadzam się z tym, że trochę się z tym nie zgadzam. Jeżeli widzieliście mój ostatni film, a gdzie spacerowaliśmy po My An Beach, które na forach było przedstawiane jako miejsce bardzo drogie, jako, jako to miejsce, gdzie rzeczywiście spotykają się sami międzynarodowi turyści z, z wysokimi cenami, no to w rzeczywistości się z tym nie, zga- nie zgodzę. Popatrzcie, jesteśmy teraz właśnie przy My Khe Beach i tak jak widzicie, no są tutaj ogromne hotele. Ceny, o ile pamiętacie z My An, no to popatrzcie, no nawet się tu nie porównywają, są, nie porównują, są, są wielokrotnie wyższe. Tutaj za posiłek mamy już koło czterdziestu, czterdziestu do pięćdziesięciu złotych, gdzie tam mogliśmy spokojnie zjeść za, za dwanaście, dwadzieścia. Fakt, rzeczywiście tutaj miejsca na zjedzenie ryby no, są yy, niesamowite, no wszystko świeżutkie, tak jak widzicie, no yy, wybór jest, jest lepszy, ale ja właśnie bym powiedział, że ta część, czyli ten My Khe Beach, to jest najdroższe miejsce, nie ten My An, w którym byliśmy. Yy, no ceny, tak jak widzicie, no tutaj, yy, tutaj yy, one powalają, to jest, to jest za taki zestaw około sto siedemdziesiąt złotych. No to już nie brzmi dla mnie jak cena wietnamska, raczej jak ta cena dokładnie stargetowana na zagranicznego turystę, na, na no cena praktycznie można by powiedzieć europejska, a więc, więc yy, no chcę, żebyście, żebyście to zobaczyli, żebyście zobaczyli nawet jak to wszystko wygląda tutaj, a No wielkie hotele. Dla mnie ten klimat nie jest y, aż tak atrakcyjny jak to, co widzieliśmy właśnie w My An, gdzie mieliśmy fajne, lokalne, butikowe bary, e, bardziej skupione właśnie na, na, na lokalnych, mm, na turystach lokalnych. Tu akurat bardzo, bardzo fajne miejsce dla dzieciaków, więc jak przyjeżdżacie z dzieciakami, no to, no to mogą podskoczyć. Natomiast my wybraliśmy jeszcze inne. Jest dużo, dużo miejsc, gdzie dzieciaki mogą właśnie pobawić się, pozjeżdżać, a, a rodzice yy, odpocząć sobie. Natomiast nie o tym jest ten filmik. Yy, yy, chcę, chcę, żebyście po prostu zobaczyli na własne oczy, jaka jest różnica pomiędzy, pomiędzy tymi. I tu jest Chickland Hotel, który do złudzenia przypomina ten słynny i bardzo drogi M Hotel. Natomiast y, Chickland akurat jest y, tańszy, jest dużo tańszy i my wybraliśmy tą opcję. Y, naprzeciwko Chicklanda y, schodzimy tutaj przez bardzo fajny las palmowy do plaży. Tutaj jest miejsce, gdzie rzeczywiście parkują te autobusy, no ale jak wiecie, skoro parkują autobusy, to zwożą też tutaj te wycieczki, więc to jest kolejny punkt, w którym będę się opowiadał jednak za My An, a nie tym My Khe Beach. Chociaż no jak widzicie teraz, no jest przepięknie, jest cudownie i podobnie bardzo pusto na plaży o tej porze, o tej porze dnia. Yy, jaka różnica? Jeżeli byście się chcieli na przykład nauczyć surfować, to nie ma tutaj gdzie wypożyczyć deski. Yy, bardzo jest... Yy, no teraz widzimy, że są te fale, natomiast, natomiast yy, yy, nie ma gdzie, nie ma żadnych wypożyczalni i, i nie ma też, też jakby no ludzi, którzy by tutaj próbowali uczyć się tego surfingu, więc wszystko jest w stronę, w stronę właśnie My An Beach. Tutaj znowu kolejna różnica, czyli no, muszę przyznać, że, że palmy mnie urzekają i wygląda tu cudownie. Natomiast tutaj będzie tłum, tłum, tłum ludzi później. Z tego względu, że rozkładają się tutaj też sceny i lokalne wydarzenia, więc yy, jest tu zdecydowanie bardziej tłocznie, bardziej turystycznie. Yy, I nie wiem, czy można by powiedzieć, że więcej się dzieje. No więcej się dzieje tak w, pod względem, pod względem y, takich, takich właśnie y, wydarzeń wielkich, jakichś festynowych. Natomiast y, natomiast y, no My An Beach wydaje mi się jest bardziej kameralna. No ale nie ukrywajmy, które miejsca są tak blisko, że to jest chyba piętnaście minut y, autem, jak nawet nie mniej, żeby, żeby podjechać. No, plaża jest bardzo, bardzo szeroka. No, jest przepiękna. My jest, zdecydowaliśmy się jednak właśnie na to My Khe Beach. I czy żałuję? No nie, bardziej podoba mi się My An, natomiast, natomiast no nie żałuję, bo jest tak blisko, że, że możemy doświadczać obu, obu tych miejsc. Chociaż w związku z tym, że nie mogłem trafić na żadne te, z wideo tego typu, które w tej chwili nagrywam, które nie jest pomontowane, które by w realny sposób przedstawiało różnicę pomiędzy tymi dwoma plażami, to ciężko mi było podjąć, podjąć tą decyzję. Teraz wychodzimy już, już w stronę, w stronę ulicy. Przechodzimy prze-, obok kolejnej z, z restauracji i, i wyjdziemy właśnie na plac, na którym wieczorem będzie odbywał się duży festiwal. Reklama tego festiwalu była nawet na lotnisku, jak przyjeżdżaliśmy, więc będzie, będzie bardzo, bardzo tłoczno. Mnóstwo, mnóstwo pysznego, dobrego jedzenia. Wydarzenie przygotowane bardzo, bardzo dobrze. A w tle te nowiutkie hotele, dopiero niedawno wybudowane, w których część z nich jest jeszcze oczywiście w budowie, nawet niedostępna, ale no nie uwierzylibyście nawet, jak ogromna może być rozpiętość cenowa. W, mo- w momencie, kiedy patrzysz na ofertę na booking kropka com, yy, widzisz e, no, wspaniałe widoki, wspaniałe hotel, wspaniałe yy, udogodnienia w hotelu. Natomiast kiedy, kiedy okaże się później, że hotel dosłownie sąś-, po sąsiedzku ma bardzo podobne y, rzeczy i, i, i jest o połowę tańszy, no to wtedy czasami, y, czasami może to zaboleć, więc sprawdzajcie wszystkie hotele. A tutaj widzę właśnie lokalni artyści mm, y, będą prezentować na festiwalu, a będzie wystawa po prostu z, zdjęć z, z okolicznymi y, widokami i, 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 i miejscami. Natomiast teraz jeszcze pokażę wam dużą scenę i z jakim, z jakim to jest robione rozmachem.
Zaraz, zaraz zobaczycie, tak, tu już jest ogrodzona ta, ta część, w której będzie, będzie się działo. Widzicie, jest, jest cała, cała konstrukcja, czyli no naprawdę standardy bardzo, bardzo wysokie tej transmisji. Myślę, że to jest właśnie tego typu wydarzenie transmitowane przez telewizję, chociaż nie wiem, scena będzie, będzie bardzo okazała, bardzo duża i wieczorem, wieczorem mnóstwo jakichś zapewne znanych w Wietnamie gwiazd, chociaż tego potwierdzić nie mogę. Tu jest program, czyli każdego dnia jakieś inne atrakcje, inne zorganizowane, z-, zorganizowane show, przedstawienia, e, i, i inne rzeczy. Możecie sobie to zatrzymać, później poczytać. To jest wszystko oczywiście darmowe. E, I street food, który, który się tutaj rozłoży później, będzie, będzie w, w bardzo, bardzo, bardzo przystępnych cenach. Natomiast no, gdyby nie to wydarzenie, moim zdaniem My Khe Beach jest droższe od My An Beach. Z czym zapewne nie zgodzą się, nie zgodzi się wiele osób, gdyż, gdyż zanim tu przyjechaliśmy, to czytałem zupełnie odwrotnie. Pozdrawiam.